There is no telling what havoc a vestige could wreak.
O, nawet mogę na linię,
Gonna collapse now.
Just do as I say, Cor.
słuchaj. No proszę.
You're the expert.
Czyli raczej szykuje się gra akcji niż RPG.
See?
No chłopie, żeś tutaj wlazł w krzaki i co? I nie mogę cię stąd wyciągnąć, bo ja przez ciebie przechodzę. O, on ma inne zaklęcia.
Let me know when you're ready.
Light it up.
Got it.
W tą stronę. A, okej, teraz obrócimy. Może i teraz pociągnę na dole. Okej. Jest strasznie, kamera jest za nisko i za blisko, jest okropna ta kamera. Co się stało? Białych ataków. Białe w ogóle, co to jest? W grze, która i tak ma problem z widocznością.
Dropped a bead. You need to be more careful.
It's a hair bead, okay? It's not a big deal.
It's not about the bead, it's about you not paying attention. I almost killed you.
Yeah, but you didn't.
Czy to jest wina jego, czy jej?
I trust you.
Ona straciła kontrolę i prawie go zabiła. I ona jest na niego zła za jego gapiostwo. No nie. To jest taka modernoza nieszczęsna, nie? Że nam się wydaje, że tworzymy coś fantastycznego. Wspaniale, silną, silną postać kobiecą, bo ona krzyczy dużo, nie? No nie, nie na tym polega siła. Rozwaga, ani odwaga.
No sign of Cor.
O, jeszcze żyje.
Cor!
Shh, they're Stolzman.
Well, get down then. You had me worried sick about you.
To ona wlazła i ryknęła na niego, ryzykowała wykryciem.
Never mind.
On siedział cicho.
We have to stop whatever the Rivendell is up to.
Jesus Christ, jak to jest, że Jezu!
So many of them.
A vestige.
I've always hated that word. A belittling term for such an incredible gift. Come on, Vestige. Dance with me.